Dzień dobry widzowie, ja nazywam się Adek, witam was na moim kanale z Farminga dwadzieścia dwa na mapce Kolonia e, z serii Kolonista. E, słuchajcie, jak widzicie, dzisiaj tutaj sobie e, bronujemy, kultywujemy nasze pole, e, te, które, na którym mieliśmy tutaj zasianą pszenicę. Ale dzisiaj, jak już pewnie widzieliście w miniaturce, e, będzie coś nowego. Dzisiaj dokonamy nowego zakupu e, i po-, pokażę wam, co tam się wydarzyło przez ten ostatni czas. E, no i e, dzisiaj też pojedziemy, kupimy sobie jeszcze zwierzątka. Zwierzątka. Tutaj od razu wam powiem, że będą to e, byczki. Dzisiaj pojedziemy kupić sobie byczki. Dlaczego byczki, to później wam wszystko powiem. Em, będziemy chcieli je hodować sobie tutaj na e, sprzedaż, e, ale to za chwilę. Ok. Tutaj skończymy tylko kult-, sobie kultywować, bronować. Ok. Dobra. Złożymy nasze bronki i jedziemy, kochani, na naszą e, gospę wracamy. No i pojedziemy tutaj na sklep, kupimy e, sobie to wszystko, co mamy kupić. Tu przejedziemy przez sąsiada gospodarstwo. E, I zaraz wam pokażę jeszcze, co się tam wydarzyło na tym, na tej mojej łące. E, myślałem sobie, że może opuszczę ten odcinek i zrobię już od razu żniwa owsa, ale chciałem wam pokazać mniej więcej, co zrobiłem. No i usłyszeć też waszą opinię, jak, jak się wam to będzie tutaj podobać. Jeszcze nie wiem, co będziemy tutaj na tym polu... A, na tym polu, co... Nie, to wiem, tak. Na tym polu, które tutaj e, teraz zakultywowaliśmy, będziemy tam siać sobie e, owies. To będzie pole owsa. E, ponieważ teraz w najbliższych odcinkach będzie też dokonanych kilka e, fajnych zakupów, mam nadzieję. Mam nadzieję, że się wam spodobają te zakupy, które dokonamy. E, ale przede wszystkim, tu widzicie po lewej stronie mamy nasze, e, naszą marchew posianą. E, przede wszystkim zakup pola tego obok nas, przede wszystkim leasing kolejnego pola, e, przede wszystkim e, siano, siano, bo trawę mamy, siano e, potrzebujemy. Przede wszystkim nowe budynki, e, z czasem nowy kombajn na, no, na sezon. Zobaczcie, bo ta moja wistulka to już taka e, brudna jest, że masakra. I już trochę powiem wam, zobaczcie, tutaj stoi. No już to jest ciągnik, który już wymaga wymiany, wiecie. E, <clears throat> no i serwis naszej trzysta trzydzieści. To wszystko, kochani, jeszcze tutaj przed nami. Eee, słuchajcie, postawimy... Aha, może... Dobra, postawimy sobie do tyłu te brony. Zobaczcie, tutaj zebrałem y, siano, jeszcze y, słomę, jeszcze nawet nie zdążyłem jej wypakować tu. Y, to jest z tych naszych pól, co y, pszenicę cięliśmy. To jest słoma z, z pszenicy. Także tego nawet nie zdążyliśmy sobie jeszcze dobrze tutaj, wiecie, yy, dobrze się z tym ogarnąć. Ale już wam pokazuję, co tutaj się stało, co tutaj się wydarzyło przez ten ostatni czas. Czekajcie, tutaj brony sobie odepniemy. Okej. Eee, czekajcie, zostawię naszą trzysta trzydzieści na razie i pójdę zobaczyć. Chudy mam wyłączone specjalnie, ale tu nie ma żadnego oszustwa tutaj. Jak widzicie, zobaczcie. Mamy lipiec, mamy czternastą dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć tysięcy złotych na koncie. Słuchajcie, tutaj y, posialiśmy trawę, y, ale przede wszystkim zobaczcie, tutaj zbudowałem, y, czekajcie, ja sobie tylko wyłączę ten znaczniki stref interakcyjnych, bo to będzie troszkę lepiej nam wtedy wyglądało. Y, o, dobra, fajnie. Słuchajcie, tutaj zrobiliśmy takie pastwisko, czekajcie, tu przeskoczę, pach, szybko. Zrobiliśmy takie pastwisko. Po co te pastwisko, słuchajcie? Fajnie wyszło, bo wyszło tak, wiecie, górka, dół. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Tutaj nalejemy później wody i tak dalej. Przywieziemy tu zwierzęta. Mamy tutaj belki yy, trawy. Zrobiliśmy sobie taką dróżkę dojazdową. I tak, tutaj to będzie zagroda dla byków. Tutaj. To będzie zagroda dla byków. Tu będą e, mięsne e, krowy, mięsne byczki. E, tutaj nie tylko byczki, ale też mięsne w ogóle krowy na mięso. Tam będzie na mleko. E, słuchajcie, tutaj e, powstanie e, jeszcze pewna zagroda na inne zwierzęta, ale to wam po pokażę z czasem. I powstanie tu gdzieś silos. No i przede wszystkim jeszcze chciałbym tutaj zbudować magazyn albo jakąś chłodnię, jeszcze nie wiem, na wszystkie te rzeczy, które się tutaj, tutaj nam em, robią, czyli na jabłka, na sałatę i tak dalej. To pole tutaj kosztuje dwadzieścia dwa tysiące. Ja je będę chciał zakupić, żeby tutaj rozbudować jeszcze troszkę bardziej, nie? Wszystko, nie? E, ale to, <clears throat> kochani, z czasem chciałbym zbudować jakieś wiaty e, na, e, na nasze e, maszyny. Chciałbym zbudować e, wiatę na jakiś kombajn taki duży, nie? E, także wiecie, wie-, wiele rzeczy tu się jeszcze zmieni, ale na chwilę obecną zbudowałem takie pastwisko, a więc dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie jechali do sklepu, żeby zakupić sobie y, przyczepkę do przewozu y, zwierząt, tak? E, to nie będzie jakaś, wiecie, nie, nie wiadomo jaka, jaka przyczepa, <clears throat> ale coś, co pozwoli nam po prostu <clears throat> przewozić te zwierzęta. E, także jedziemy, słuchajcie.
Tutaj, jak widzicie, przed nami jest łąka, jest tam nasz pierwszy kawałek łąki, drugi jest, nie jest nasz, ten środkowy, i trzeci jest znowu nasz. I ten środkowy też będziemy chcieli kupić i zasiać tam trawę i tu będzie jedna wielka, wielka, ogromna łąka. Ja połączę te trzy pola w jedno i to będzie jedna wielka, ogromna łąka. Eee, taki jest plan na przyszłość. Eee, także zobaczymy. No, sami widzicie, mamy plany bardzo rozwojowe. Jak to będzie, wszystko zobaczymy, wszystko się okaże. Na chwilę obecną e, jedziemy sobie tutaj do sklepu. E, dzisiaj będzie taki odcineczek, wiecie, troszkę pojeździmy, troszkę e, po, popatrzymy, pozwiedzamy tutaj te krajobrazy. <clears throat> A w międzyczasie e, wy będziecie mogli sobie też zobaczyć tutaj i mapkę, i jak to wszystko wygląda, i mniej więcej posłuchać tego, co dzisiaj mam dla was do powiedzenia. E, Okej, tu jadą samochody, trzeba poczekać, tutaj coś jedzie. Ci skręcają. Dobra, jedziemy. <clears throat> Nasza trzysta trzydzieści, zobaczcie, sobie radzi. Ale tak jak mówię, chciałbym tutaj dołożyć kabinę, wiecie, chciałbym, yy, no, no coś tutaj, wiecie, ulepszyć ją troszeczkę. Okej. Jedziemy do sklepu. Dobra, zgasimy sobie na razie. Eee, pójdziemy. Okej. Dobry.
Pokaż mi swoje towary.
Eee, teraz tak, kochani, słuchajcie, my byśmy chcieli, eee, zobaczcie, <clears throat> ja sobie myślałem, żeby kupić sobie taką dwukółkę za trzy sześćset. Ona może przewozić dwie krowy, dwie świnie i dwie owce, bo taka, no fajna, tylko że wiecie, mnie na nią w ogóle nie stać, trzynaście tysięcy. Znaczy stać mnie na nią, ale teraz jest kwestia, e, no ja przyjechałem kupić towary, proszę pana, a nie tam pokazać.
Pokaż mi swoje towary.
E, <clears throat> ale myślę, że ta jest świetna, wiecie, no, no tylko że trzynaście tysięcy, droga. Nie, nie wiem, czy chcę na razie ją, nie? Nie wiem, czy nie lepiej by było zrobić, zobaczcie, e, zrobić, kupić sobie na razie tom, a z czasem, jak będą pieniądze, kupić sobie na przykład tom czy tom, bo między nimi jest bardzo mała różnica, a zobaczcie, e, jaka jest ilość w przewożeniu sztuk, nie?
Pokaż mi swoje towary.
Tu jest siedem krów, e, dziesięć świń, dziesięć owiec, nie? Także weźmy sobie na razie tom, weźmy sobie może takie lepsze opony, zaczep do <clears throat> ciągnika sobie weźmy. E, kolor weźmiemy sobie może zielony i kolor felg.
No jakiś taki szary może nie, może ten szary niech będzie. Weźmiemy sobie może zielony. Dobra, fajnie. Tablica rejestracyjna. Tu jakieś mamy tablice. Dobra, niech będzie taka jaka jest. trzy tysiące siedemset kupujemy, co? dwadzieścia sześć tysięcy mamy na koncie. Kupujemy sobie e, taką oto...
Pokaż mi swoje towary.
<clears throat> E, o, wiz-, nawet widokówki są, zobaczcie, z kolonii. O kurde. E, słuchajcie, zobaczcie, no taka o przyczepka. Akurat na dwie, dwie krówki spokojnie sobie tutaj wejdą. Zawsze to coś, słuchajcie, nie ma co tutaj też z tym pieniędzmi szaleć, nie wiadomo jak, bo wiecie, to nie mamy też tyle, żeby, żeby jakoś szaleć, a poza tym, tak jak już mówiłem, no e, czekają nas tutaj jakieś inwestycje, więc też będę chciał, żeby, e, żeby to jakoś, e, wiecie, miało ręce i nogi. <clears throat> Na razie nie mam żadnego kredytu. Najbliższy kredyt chciałbym sobie wziąć na <clears throat> yy, na przykład na kombajn, tak? No powiem wam, że nawet duża ta przyczepka jest do tej trzysta trzydziestki. Kurde, nie spodziewałem się, nie? Ale zobaczcie, ma taki zaczep. O. Tu się otwiera ładnie. I tu się otwiera, o. Co tu się jeszcze robi tym? Eee, złóż przyczepę. Aha, czyli generalnie nic, czyli tylko tyle. Dobra, no to słuchajcie, dobra. Teraz tak, yy, handlarz zwierzętami. Handlarz zwierzętami. Yy, tu jest. Jak tutaj najszybciej będzie dojechać? Tędy, tylko że to są tory, tak? Aha, to są tory. Yy, a, czyli tutaj i wrócić. Dobra, no to jedziemy. <clears throat> Słuchajcie. Żeby nie przedłużać tutaj tego odcinka, to słuchajcie, ja tutaj zrobię e, w tym momencie cięcie i za chwilę widzimy się po prostu e, przy handlarzu e, zwierzętami, nie? Za chwilę, za chwilę tutaj się e, zobaczymy. Okej, kochani, słuchajcie, dojeżdżamy sobie tutaj do naszego handlarza zwierzętami. Dobra, tutaj sobie przejedziemy. <clears throat> No i co? I kupimy sobie tutaj y, jakieś zwierzęta. Rozłożymy sobie to. Przyczepę. I teraz tak, ja chciałem y, na pewno, czekajcie, to jest to jest mleczna.
Eee, ten rodzaj krów jest hodowany dla zysku. Angusy. <clears throat> Angusy albo takie limosiny. Te są tysiąc czterysta osiemdziesiąt. A, te też tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Eee, dobra, to kupujemy sobie e, cielaczki. Tylko że samce. Cielak samiec. O, byczki, dobra. Cielak samiec trzysta złotych. Kupimy sobie tak, jednego samca. Ok. I kupimy sobie jedną samicę. Ok. Dobra. <clears throat> Czyli mamy. Zobaczcie. Siedzą sobie tutaj już. Zamkniemy ich tutaj. Ładnie sobie tutaj stoją. No dobra, słuchajcie, no i co? Kupiliśmy, wracamy teraz sobie, czekajcie, którędy tutaj najlepiej było tu pojechać przy kościele pewnie, co? Yy, tędy, no, przy kościele. Dobra, yy, wracamy sobie na naszą gospę. <clears throat> Nic tam nie jedzie. Yy, no i co? I wypuścimy je tam do zagrody. Ja już sobie tam, wiecie, w, później uzupełnię yy, dla nich jedzenie. Jeszcze będziemy musieli sobie zbudować z czasem. E, czekajcie, tu wjadę, kierunek włączę. Tędy. Dobra. Będziemy chcieli sobie zbudować z czasem... Ojej. Tu wąska droga. Mieścimy się? Mieścimy się. Będziemy chcieli sobie tutaj zbudować z czasem e, mieszalnik taki, postawić maszynę, wiecie, może, może dofinansowanie, może jakiś kredyt weźmiemy e, na właśnie do mieszania T M R-u, ale póki co będziemy karmić ich sianem e, i trawą. <clears throat> A z czasem, tak jak mówię, z czasem to będzie e, i kiszoneczka pójdzie, i, e, i inne rzeczy, i będą tutaj fajnie karmione. Czekajcie, nie, my jedziemy prosto, dobra. Ja się tak zagubiłem troszkę. Nie znam jeszcze, wiecie, tych terenów tak dobrze. Chociaż człowiek tu mieszka już trochę czasu, ale jeszcze się czasami jednak gubi.
E, no i słuchajcie, i będzie powstanie silos, będziemy mieli kiszonkę, będziemy mieli dużą łąkę. E, łąkę będziemy kosić cztery razy w, w roku. Ja myślę sobie, że będziemy tak, raz będziemy kosić na trawę, drugi raz na siano, trzeci raz będziemy kosić na kiszonkę w belach, czwarty raz na kiszonkę do silosu, plus do tego kukurydza do silosu, ale wiecie, to jeszcze, gdzie jeszcze sieczkarnia, wszystko, to, to jeszcze, wiecie, mówimy o naprawdę odcinkach dużo, dużo, dużo czasu do przodu. No ale wiecie, ważne to mieć jakiś plan, nie? Fajnie jest to, że na razie udaje nam się po prostu bez kredytu, tak? Jakby ciągnąć każdego dnia, że nie musimy brać tutaj kredytów na, na żadne rzeczy. To jest bardzo fajne, wiecie, bo kredyty jednak trzeba spłacać ciągle i ten, i jednak to jest jakieś tam już zobowiązanie, nie? Jak widzicie, nasze pole, nasze tutaj e, gospodarka robi się po prostu coraz mniejsza, e, coraz mniej miejsca tu się jakby się robi, nie? Na niej, nie? Więc to też e, kolejny minus, będzie trzeba tutaj coś zrobić z tym, nie? Coś pomyśleć, nie? E, no ale to wszystko zobaczymy. Zobaczcie, tu nasze kurki. E, <clears throat> dobra. Słuchajcie, e, wypakowujemy tu nasze e, krówki e, i zaraz będziemy je tutaj dokarmiać. Czekajcie, w którym to miejscu tylko? Ja chyba jestem troszkę za daleko już. O, tutaj, dobra. I tu mamy, widzicie, gospodarstwo na dwadzieścia pięć e, e, krówek. Tu będą nasze krówki mięsne. Tam będą nasze krówki. Czekajcie. Tutaj nasze krówki. E, zobaczcie, jak to wygląda tutaj. <clears throat> Zejdziemy stąd. O, i tutaj cielaczki sobie nasze małe już chodzą, już coś tam będą sobie robiły. Tak? Już niech sobie dorastają. E, ja specjalnie chciałem od małego je kupić, żeby tutaj sobie, wiecie, e, działały, były. E, no i co? E, ja będę teraz już kończył. E, to bym będzie na tyle w dzisiejszym odcineczku, a was zapraszam do e, komentowania, do zostawienia jakiejś łapeczki, jakiegoś subu. No i zapraszam was już na kolejny odcinek z serii e, e, Kolonista. E, jeżeli podoba wam się ta seria, zostawcie łapeczkę, zostawcie jakąś subskrypcję. Kochani, brakuje nam e, chyba dwunastu subskrypcji do trzystu. Jakbyśmy do trzystu subskrypcji dobili w tym roku, to naprawdę byłbym wam e, bardzo wdzięczny. Mamy cały grudzień, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!